Coś nie wiem, co będę robił, ale mi się chyba wydaje, że będę po prostu układał na waszych oczach kostkę trzy na trzy. I pamiętajcie, żeby publikować mój film, udostępniać swoim kolegom, bo pamiętajcie, że jak zdobędziemy sto subskrypcji, chociaż tego jeszcze nie mówiłem, to kupię komuś, nie wiem w sumie, zobaczymy. Żartowałem oczywiście, to będzie na tysiąc subskrypcji. Dobra, pierwsze pomieszanie, ja wolno układam ogólnie. Więc trzy, cztery. Boże. Wiecie widzowie, nagrywałem poradnik jak układać, a sam już nie potrafię. Czy ktoś mnie tu w ogóle zrozumie? Intuicyjny, zawsze potrzebny. Chociaż tak naprawdę nigdy nie jest potrzebny, tylko wręcz przeciwnie. Boże, widzowie, ja to będę układał tyle, ile życie mi mija. Całe życie mi minie. Jak patrzę na timer, to coś mi się stało. Próbuję przełożyć się na inną trzy na trzy, ale nie wiem, czy to zadziała. Na razie było pięćdziesiąt siedem sekund. Dobra, macie taką inną kostkę. Ona jest mniej śliska, więc zobaczymy, czy da radę. Dobra, już mam w miarę przyszykowane. Indeks kurczaka, dobra, jest zdecydowanie lepiej. Jest zdecydowanie lepiej, bo już jest siedemnaście sekund, a ja F dwa L całego skończyłem. Dobra, widzowie. dwadzieścia osiem sekund. Nie wiem, czy to tak widać, ale było szybciej niż wtedy i to zdecydowanie. Nie wiem, co tam ta kostka, ona jest szybsza, ale mm, taka bardziej śliska po tych klejach różnych, smarach.
Dobra. Ogarnij się. Aspik, ogarnij się. Aspik, ogarnij się. Kurde, gdzie jeszcze nie wsadziłem? Widzowie, kolejna beznadziejna układanka. O, dobra, będzie z czterdzieści sekund. Nie życzę nikomu takiego beznadziejnego układania. Boże, czterdzieści sześć sekund. Dobra, zaraz weźmiemy na warsztat dwa na dwa, no bo czemu tu nie, a potem ułożę wam Megamixa i będziemy się żegnać. Uff, dobra, szykujmy się na wystrzał z armaty, który nie wystrzeli. dziewięć sekund, to Boże, jak długo. Dobra, i teraz Megamix, jak ktoś nie widział, to jest taka kostka. I ogólnie to będę bardzo długo mieszać. Sporo będzie trwało to. Bardzo długo będzie trwało to mieszanie. Układanie to jeszcze git, ale już mieszanie nie cierpię jej. Dobra, no to zaczynam układać. Nawet na stoper spróbuję. Dobra, układamy. Gdzie? Boże, jak na tej kostce jest ciężko odnaleźć się, widzowie. Pomożecie mi. Bezczelny. O, ta kostka się już ruszać nie umie. Dobra, wszystkie. Teraz jedno z cięższych, bo to jest pierwsza ścianka, to trzeba wszystko, więc nie utrudniaj mi, kostko, życia. Ja cię, kostko, lubię, uwielbiam wręcz, ale jak mi sprawiasz trud, bo jesteś to, że duża. Jak coś, mm, widzowie, no to mm, sorry za takie paplaniny, ale w sumie lubię gadać do kostek. No jak mnie wkurzają oczywiście, ale wy mnie, żeby nie było żadnego nieporozumienia, widzowie, mnie nikt nie wkurza z was. No chyba, że ktoś nie zostawi suba i ja lajka. Nie, ja też żartuję, ale lepiej by było, gdyby ktoś zostawił, bo zbieram na cel harta. Nie, żartuję.
Ale może kiedyś, jak zostanę dużo subów, to na jakiś cel charytatywny wydam te pieniądze zarobione, ale to jeszcze trochę zajmie. Bo widzowie mnie nie lubią i nie chcą mnie subskrybować. Wyświetleń nic nie nabijam, wszystko. Więc ja nie wiem, jak mnie mają ludzie oglądać, jak nawet mnie nie lubią. Czy to jest normalne, żeby człowiek, który mnie nie lubi, nie oglądał? Jest tylko jedenaście subskrybentów na tą chwilę. Wrzuciłem dwa shorts, jakby ktoś chciał zobaczyć i zalajkować. I nic, nawet wyświetlenia nie ma. Wy mnie lubicie, czy nie cierpicie? Widzowie, no powiedzcie. Dobra, nawet włączę timer, bo już zgrzeje się ten timer, żartuję oczywiście, ale no może być źle, jak będę za długo z tym timerem. Dobra, robimy kolejną ściankę, czyli już trochę mniej zajmie. Boże, to ma tak dużo obrotów, że mi się myli z kostką zwykłą. O, i mamy ten klocek. On mnie uratuje. To jest dotąd? Nie, to jest tu. Siema, siema, siemanero. Kosteczka mnie wkurza. Dobra, widzowie. Jak zaraz tego nie ułożę, no to będzie mały problem, bo się wkurzę na tą kostkę i będzie największy problem na świecie. Chociaż ja tego wiem, że tego nie nałożę przez najbliższe dwa lata. Oczywiście, że cringe, ale no sporo mi to zajmie. Bo tutaj wiecie, widzowie, trzeba wszystko szukać, szukać i szukać. Jakby się nie dało nic nie robić. Cały dzień z tą kostką. Ale niestety, żeby układać, to trzeba trochę zająć czasu. No dawać. Gdzie ty masz te elemenciki? O, wreszcie. Cześć, elemencik. Dobra, ostatni. Dobra, różowo taki, jak zobaczymy go gdzieś. O, jest. Dobra, teraz kolejną ściankę robimy, jeszcze szybciej się zejdzie.
Już kończymy kolejną ściankę, ostatni algorytm. Ogólnie, tak w ogóle to jest filmik, żeby tak po prostu pogadać na temat, ale widzę, że każdemu się nudzi i pewnie nikt tego nie obejrzy do końca. Kolejna ścianka już mi się kończy do zrobienia roboty. I mamy ostatnie kilka ścianek. Ogólnie to ta kostka już tak wygląda. Ma kilka ścianek ułożonych i teraz jest jedna z trudniejszych ścianek. Bo fioletowa. Bo tutaj trzeba mieć taki specjalny algorytm. I trzeba go znać, bo inaczej przechlipane. Bądź się nie zepsuło, mam nadzieję. Widzowie, jak sądzicie, nie, nic się nie zepsuło, no to jest git. Dobra, nic się nie psuje, mam nadzieję, że tak do końca będzie. Wkładam ostatnie ścianeczki dosłownie. What? No ta, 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 stary dobry ja. Pomyślcie w tak banalnym rzeczy. No i teraz przechodzimy do ostatniej ścianki, czyli tej, bo reszta jest ułożona. Nie będę przypadkiem was tego uczył, bo sam dobrze nie umiem. I teraz... Ciekawe. Dobra, jest. I teraz... To już jest zaraz ostatni etap. Tylko jak się nie zgubię na tym ostatnim, tak jak kiedyś, tylko raz w życiu, to powinno mi się to uda. O, dobra. Teraz ostatni. Dobra, jest tak. To muszę najpierw ten tu, potem ten tu, potem ten tu.
Jest ułożona, no chyba nie będziecie nic widzieć, ale dobra, ułożona za jakieś sześć minut, no, no to nara.